Czy jako archeolog i antropolog w razie takiej możliwości pojechałabym na misję badawczą na Wołyń? Witajcie moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale, na kanale Archeolog w Szpilkach. I śpieszę wyjaśnić Wam kilka wprowadzających kwestii. Po pierwsze, ten film nigdy by nie powstał i moje zdanie na ten temat nie zostałoby wyrażone, gdyby nie Wy. Wiadomo, że większość moich widzów to ludzie mądrzy, oczytani, inteligentni, ludzie, którzy są na bieżąco z sytuacją polityczną, geopolityczną, kulturową na świecie. Oglądacie dużo filmów, oglądacie dużo programów. Zatem wiadomo, że reagujecie na bieżąco. I wiadomym jest też to, że wielu z Was zadało mi właśnie to pytanie. Słuchajcie, i to nie były pytania od dwóch osób, ale to były wręcz pytania od dziesiątek osób. One padały zarówno tutaj, na, na moim kanale YouTube, ale także bardzo dużo pytań, a zdarzało się, że tygodniowo nawet dwadzieścia takich pytań było kierowane do mnie na e, moim kanale TikTok. I słuchajcie, ja mam nadzieję, że traktujecie mnie jako twórcę, który nie wykorzystuje czegoś, co nazywa się clickbaitem, clickbaitem, zwał jak zwał. Zatem ten film ma służyć li tylko temu, żeby Wam odpowiedzieć, jaka byłaby moja decyzja w przypadku, gdyby taka propozycja padła do mnie. Oczywiście, jak dobrze wiecie, archeologiem jestem praktycznie od zawsze. <laughs> Co prawda archeologiem śródziemnomorskim, ale los i życie prowadzi mnie w stronę i realizuje badania archeologiczne li tylko w Polsce. Co nie znaczy, że kiedyś nie wyjadę za granicę. Nie ma sprawy. <laughs> Natomiast jak wiecie, antropologiem jestem dopiero od kilku lat. Oczywiście to też nie było tak, że słuchajcie, skończycie sobie jakieś studia i bum, macie już uprawnienia. Absolutnie. Więc trochę trwało, zanim nabyłam uprawnienia do tego, aby zajmować się i interpretować i wykonywać analizę antropologiczną ludzkich kości. Ale oczywiście w tej chwili jestem przygotowanym badaczem do tego, żeby zajmować się pracami archeologicznymi przede wszystkim, związanymi z cmentarzami, tudzież z cmentarzyskami. I cały czas swoją wiedzę uzupełniam i cały czas swoją wiedzę ubogacam.
Dodatkowo, jak wiecie, jestem też etnologiem i jestem też muzealnikiem, a w obecnej chwili właściwie można powiedzieć, że wchodzę już w drugi semestr prawa dowodowego na Uniwersytecie Jagiellońskim, czyli mówiąc wprost, studiuję kryminalistykę i kryminologię. Zatem cały czas dbam o siebie, dbam o mój rozwój i tak jak Wam powtarzałam już wiele, wiele, wiele razy, im więcej wiem, tym mniej wiem. <laughs> Co znaczy, że chcę wiedzieć coraz więcej. Jak wiecie, także z mojego kanału, ja miałam do tej pory styczność z mogiłami wojennymi, przede wszystkim z drugą wojną światową, więc nie jest to dla mnie zagadnienie obce. Natomiast pragnę Was uprzedzić, że ten film absolutnie nie służy temu, żeby tutaj wylewać w komentarzach treści polityczne, politykujące, treści historyczne. Znaczy historia tak, możecie opowiadać o swoich wrażeniach, jeśli, jeśli macie taką potrzebę. Natomiast absolutnie nie podchodzimy do tego tematu w zderzeniu z tym, co się dzieje we współczesnej polityce, geopolityce i tak dalej. Bo politykami nie jesteśmy, na polityce się mało znamy, wiemy właściwie tylko tyle, jaki przekaz otrzymujemy od współczesnych mediów i social mediów. Zatem, moi drodzy, hmm, to pytanie może paść do mnie tylko w tym kontekście, czy jako archeolog i antropolog, tylko w tym rozumieniu, czy ja bym się podjęła udziału w takich pracach. I li tylko jako archeolog i antropolog, bez oceny w innych kategoriach społecznych, odpowiadam Wam, że tak. Jestem bardzo mocno związana z moim krajem, krajem, w którym mieszkam. Uważam się za osobę, która jest mocno związana z patriotyzmem mojego kraju. Uważam, że powinniśmy znać historię, choć młodzi ludzie uważają zgoła inaczej, bo ja do dziś pamiętam, słuchajcie, jak pół roku temu kręciłam Wam krótsze filmy. Nie mówię o Was wszystkich absolutnie, to były jednostki. Chociaż bardzo dużo osób tak, z takimi komentarzami pojawiło się na TikToku. Więc kiedy prezentowałam Wam materiały, kiedy badałam cmentarz w Mysłowicach, ten nowożytny, i pokazywałam Wam różne szczegóły, ciekawostki z tych badań, to bardzo dużo osób wypowiadało się, powiem brutalnie, a po grzyba te badania, a weźcie te szczątki i wywalcie za płot. Przysięgam Wam. To doprowadziło do tego, że ja po prostu pod dwoma filmikami z tych badań byłam zmuszona zablokować w przerażeniu możliwość komentowania. Niby się mówi tak o ludziach młodych, ale ja nie chcę tak uważać. Ja chcę wierzyć, że wśród tych współczesnych młodych pokoleń nie mamy tylko wielbicieli gier i dziwnych różnych rzeczy, tylko mamy też mądre, rokujące młode społeczeństwo. Ale oczywiście zderzyłam się z tym i słyszałam to na własne uszy, iż młodzi ludzie mówią, i też powiem brutalnie, że historia nam jest na grzyba potrzebna. Nie są to moje słowa, wy te słowa widzieliście już, słyszeliście już wielokrotnie. Już wielu mądrych ludzi powiedziało, stwierdziło, że nie znając swojej przeszłości, ciężko stawiać kroki w przyszłości. Dlatego ja uważam, że no właśnie jako, słuchajcie, badacz, ja bym jak najbardziej była chętna do tego, żeby uczestniczyć w takiej misji, podkreślam po raz trzeci, jako archeolog i antropolog. Ale uważam przede wszystkim, że jeżeli, jeżeli kiedykolwiek do takiej misji dojdzie, to ja uważam, moi drodzy, że są dziesiątki lepszych ode mnie badaczy w Polsce. W Polsce mamy znakomitych archeologów i antropologów i uważam i myślę, że na taką ewentualną misję pojadą prac-, przede wszystkim pracownicy instytutów badawczych, badacze współpracujący, dajmy na to, z Instytutem, z I P N-em, Instytutem Pamięci Narodowej, i że tutaj pojadą badacze uniwersyteccy. Więc ja uważam, że jeśli chodzi o archeologię, antropologię i w ogóle o te dziedziny, które tam będą potrzebne, a umówmy się, że archeolodzy i antropolodzy nie będą jedynymi grupami zawodowymi, które będą potrzebni, które będą potrzebne na takiej misji, bo tutaj musimy też wziąć pod uwagę patologów, medyty-, medyków sądowych i nie wiadomo co. Dodatkowo wiadomo, że takie badania nie będą prowadzone tylko inwazyjnie, ale z ogromnym, jak myślę, wykorzystaniem metod nieinwazyjnych. Zatem myślę, że jest mała możliwość, żeby ktoś zwrócił uwagę na takiego w cudzysłowie małego żuczka, który sobie tam od trzech lat nagrywa i promuje wam tą archeologię. Po prostu uważam, że tutaj pierwszeństwo będą mieć po prostu badacze, którzy są skupieni w większych ośrodkach.
Natomiast tak jak mówię, jeżeli do mnie przyszłaby taka propozycja, jako Polka, jako patriotka, jako osoba, która żywo się rozwija na co dzień w wielu dyscyplinach naukowych i działa interdyscyplinarnie, uważam, żebym taką rzecz podjęła. I ja Was bardzo proszę, moi drodzy, żebyście naprawdę potraktowali ten materiał z szacunkiem. Tutaj absolutnie, i będę tego pilnować, nie chciałabym, żebyście się tutaj poprztykali w komentarzach lub nawzajem się tu pokłócili w pewnych mm, kwestiach. Tak jak Wam powiedziałam, ja Wam udzielam tej odpowiedzi li tylko dlatego, że co najmniej sto lub nawet więcej osób wprost mnie o to pytała. Zatem uznałam, że lepszą wersją będzie dla Was opublikowanie materiału na ten temat niż odpowiadanie każdemu z osobna w pojedynczych komentarzach. Poza tym, moi drodzy, mam do Was prośbę, żebyście przemyśleli pewną kwestię. Mianowicie, słuchajcie, w miniony poniedziałek zostałam potężnie zaskoczona, otrzymując wiadomość, iż zostałam nominowana w kategorii osobo- Osobowość dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w kategorii nauka przez kapitułę Dziennika Zachodniego. To było dla mnie potężne zaskoczenie. W tej chwili trwa głosowanie. Jeżeli będziecie tacy mili, wejdźcie proszę pod pierwszy tutaj przypięty komentarz, który tutaj dam pod filmikiem. Będziecie mieć tam możliwość zagłosowania na mnie lub na kogoś innego, jeżeli ktokolwiek Wam się tam spodoba oczywiście. To jest oczywiste, nie musicie głosować li tylko na mnie. Ale zapoznajcie się z tym, co jest tutaj załączone na mój temat. No i cóż, czy ja to wygram, czy ja tego nie wygram, <laughs> zobaczymy. Życie pokaże. Oczywiście, tak jak mówię, można głosować na mnie i byłoby mi bardzo miło, gdybyście się zdecydowali oddać głos na mnie. Choć szczerze Wam powiem, ja jestem, jestem bardzo miło zaskoczona, że ktoś po prostu zwrócił na mnie uwagę, no i że otrzymałam taką em, nominację tutaj od kapituły Dziennika Zachodniego. Jest to bardzo miłe dla mnie, jako dla twórcy, jako dla osoby, która od trzech lat, zarówno tutaj na YouTube, jak i na TikToku. Na TikToku zresztą jest Was o wiele więcej niż tutaj osób, które subskrybują kanał YouTube, czy też, wiecie, na Facebooku, czy Instagramie. Jeśli Was nie ma, to Was serdecznie tam zapraszam, dlatego że, no jak wiecie, kanał YouTube ma pewne ograniczenia, a naprawdę publikuje bardzo wiele treści, przede wszystkim na platformie TikTok. Dodatkowo nie ma takiej możliwości, żeby Wam, wiecie, wstawić miejsca, w których wykładam, w które jestem zapraszana i te informacje pojawiają się na Facebooku i oczywiście na Instagramie. Naprawdę by mi też było bardzo miło, gdybyście dołączyli do grona osób, które mnie obserwują, słuchajcie, na tych social mediach. Zatem, tak jak mówię, w tym pierwszym przypiętym komentarzu zostawiam Wam link i możliwość, i, i pokazuję możliwość, w jaki sposób można na mnie zagłosować. Ja myślę, moi drodzy, że udało mi się odpowiedzieć Wam tutaj na to pytanie i jakie mam zdanie na ten temat. Oczywiście co do tutaj sprawy z Wołyniem, jeżeli ktoś nie do końca tutaj jest biegły w tym temacie, możecie śledzić wiele kanałów, które u podstaw mają historię i które opowiadają, pokazując żywych, żywe osoby, żywych świadków historii, którzy jeszcze żyją, a którzy opowiadają o zbrodni wołyńskiej. Tu Wam mogę przede wszystkim polecić kanał mojego przyjaciela Łukasza Kaska. Pozdrawiam Cię, Łukasz. Kanał Łukasza na YouTube nazywa się Łukasz Kazek History Story. Zatem, moi drodzy, no tyle jeśli chodzi o odpowiedź moją. Mam nadzieję, że tutaj zrozumiecie to, co Wam chciałam przekazać. I tak jak mówię, nie zagłębiam się ani tutaj w kwestie polityczne, ani w kwestie mocniej umocowane w historię, gdyż ani politykiem nie jestem, ani tym bardziej historykiem, choć oczywiście historię jako archeolog muszę znać. Trzymajcie się ciepło, serdecznie Was pozdrawiam. Do następnego filmu. Pa!